Cześć, siemano moi mili, u PatAndSona żeście zagościli. Właśnie zaczynamy w Ship Graveyard Simulator. Zagramy, kliknij suba i łapeczkę, a pomożesz mi troszeczkę, do tego kliknij w dzwoneczka i nie przegap kolejnego odcineczka. Tak jest, Ship Graveyard Simulator. W wersji prolog wyszło. Demonstracyjną już na kanale ograliśmy, teraz wersja prolog. Oczywiście na tym kanale gramy z opóźnieniem. Dokładnie, ja nagrywam na zapas, na dość spory zapas, dlatego jest jak jest. Jeżeli by się zdarzyło, że za chwilę wyjdzie pełna wersja tej gry, a ja jeszcze na kanale nie wydam prologa, no to tam przyciśniemy troszkę tempa i po prostu rzucę 2-3 odcinki w tygodniu i wtedy polecimy z tematem, jeżeli chodzi o pełną wersję. Zobaczymy, jak to się gra, czym to się je i co tutaj twórcy dali nam jeszcze, jakie smaczki, jakie ciekawostki. W wersji demonstracyjnej oczywiście niewiele można było zobaczyć, w wersji prolog mam nadzieję, że zobaczymy więcej. Więc bez zbędnego gadania zaczynamy. Graj. Czy chcesz usunąć ten slot? Tak, chcę usunąć. Tutaj włączyłem po prostu jedną wejście, sprawdzić, czy mi się nagrywa, a przede wszystkim sprawdzić, czy przypadkiem nie muszę przejść tego etapu z wersji demonstracyjnej. Także nowa gra i zaczynamy. Żeby nie było, że tam faktycznie te etapy z wersji demonstracyjnej trzeba od nowa przejść i tak dalej. Także tam dosłownie, dosłownie chwileczkę włączyć, zobaczyć. Chwilkę sobie przegrałem. Sprawdziłem przy okazji, czy przechwytuje mi się dźwięk, obraz, czy wszystko gra i buczy. No i zaczynamy Ship Graveyard, czyli cmentarzysko statków, symulator rozbierania statków. Jak widać, nasza chałupa, nasza fura z wersji demonstracyjnej Ship Graveyard Simulator. W prologu znajdziesz 3 statki podstawowe, narzędzia do użycia i główne funkcje pełnej wersji gry. Odkrywaj, złom i zbierz. No to to, co było, to, co już czytaliśmy, więc lecimy dalej. Klawiszologia, no to w międzyczasie chyba, więc zakończymy sterowanie i jesteśmy, jest i nasz, jesteśmy pod chałupą, jakby nie było, więc drzwi otwieramy, są tu skrzynie. W sumie szkoda, że bez interakcji, że nie można tu do tych skrzyni sobie swojego czegoś schować. Same zera na koncie, zero w plecaku, zero w samochodzie, zero pieniędzy, zero doświadczenia, godzina 9 dnia pierwszego i harmonogram. Nie zamówiłeś żadnego statku. Zadania: znajdź i zniszcz metalowy złom. Za wykrzyknikiem, gdzie tu jest jakiś...
Tam jest wykrzyknik. 50 metrów. Dobra, przejdziemy się, nie będziemy podjeżdżać. Idziemy klawiszologią WASD oczywiście, shiftem przyspieszamy lekkim biegiem, czyli standardowo. Rozmontowuj punkty krytyczne i ulepszaj. Ok, czyli no w sumie dla tych, którzy tej gry jeszcze nie widzieli. Rozmontowuj, czyli mamy młot, którym trzaskamy w dane elementy. Wszystko będzie tutaj za chwilę pokazane. Są punkty krytyczne, czyli właśnie te takie błyskające, białe tutaj, świecące. W te punkty uderzając, rozwalimy dany element szybciej. No i ulepszaj, czyli zdobądź więcej doświadczenia i można ten młotek sobie ulepszać na cięższy, nie wiem, piły na ostrzejsze, no coś w tym stylu. Także gramy. Zakończ. Teraz tak, jak to było? Tabulator to mój plecak, a Q. Dobra, i wybieramy Q, mamy koło oczywiście, i mamy rękę, i mamy młot. Młot pierwszego doświadczenia, tier pierwszy, obrażenia 100, szybkość 100. No, zwykły młot na drewnianym trzonku. Podchodzimy do słupa i uderzamy. Punkty krytyczne mamy tu. Proszę bardzo. A punkty krytyczne mamy tu. I punkty krytyczne, ale to takie chodzenie i szukanie punktów krytycznych, to ja wolę sobie o, 3 razy uderzyć. Proszę bardzo, mamy pierwszy złomek. Tu jakiś gościu sobie stoi. Także tak, dobra. Co dalej? Sprzedaj materiały na rynku. Dobra, schowamy młot i sprzedamy, ale moment, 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 właśnie, bo tutaj wiem, że właśnie, o, tu są kolejne elementy do rozwalania. No dobra. O, musi się na zielono podświetlić. O. Tam zapewne bym musiał z drugiej strony przejść, ale... A właśnie, nie pokazałem tutaj dla nowych. Właśnie pokazuje się takie okienko, podświetla się na zielono. Metalowy stojak, 3 razy zardzewiała stal i 1 raz żeliwo. Takie materiały można uzyskać. I wymagany jest właśnie młot tiera z jedną gwiazdką, czyli tiera pierwszego. I tu sobie rozwalamy. To tak informacyjnie dla tych, którzy tej gry jeszcze nie znają. Czaskamy, czaskamy i rozwalamy. Mamy 3 właśnie zardzewiałe stale i jedno żeliwo. Klawiszem E sobie podnosimy. Do tego podnosimy tutaj rzeczy, które leżą sobie po prostu tak o na mapie. Można oczywiście sobie tą mapę przejść, pozbierać te rzeczy. Tam już widzę następne leżą.
Proszę bardzo, pogubili chłopaki, także miło. Ja sobie zbieram, ok, schowajmy młot. Z młotem nie będziemy biegać. Tu kolejne jakieś miedź, olej, zardzewiała stal. No, tu kolejne. Ja sobie to oczywiście od razu wszystko pozbieram, sprzedam, to już będzie na tym koncie troszkę lepiej to wszystko wyglądało. No i widzę, że tutaj można właśnie rozbierać. Tu akurat jest już rozebrany. O, tutaj słup jest do rozebrania. Jeden, drugi, tam jest kolejny, trzeci. Także no jest tego. Tutaj kolejny jakiś, tu coś leży. Także z samego tu kolejne, z samego tego latania tutaj po plaży, zbierania, szukania właśnie, rozwalania, można naprawdę bardzo fajnie się dorobić na sam początek. Przy okazji pozwiedzać tutaj, pochodzić raz przy razie i zarobić. O, tam widzę już kolejne rzeczy. O, proszę bardzo. Chłopaki tu naprawdę, kurde, taczki chyba pełne wywozili, samochody obładowane, że tu po prostu gubią po drodze. Nie wiem, czy z plecaków im wypada, czy co. Kurde. Zablokowałem się. Dobra, tu jeszcze mamy i tu jeszcze w środku coś było. To ja sobie tu wejdę. O, skrzynia, drewniana skrzynia. Ty, jeszcze skrzynia tutaj. Takich rzeczy nie grali. Kup wytrych, aby móc odblokować. No i dobra, super. To za chwilę do tej skrzyni ja tu przyjdę. Idę sobie tu. Moment, tu nic nie ma. Sprzedaj materiały w rynku. Tu jest rynek, sklep z narzędziami, tak? Tu, tak? Nie, tu. A, tu sklep z narzędziami, tu jest rynek. Dobra, wykrzyknik. Tu handlu. No i dobra, handel polega na tym, że mamy typa, otwiera nam się okno i możemy sprzedawać, ale zobaczmy to na żywym organizmie. Wszystko, co posiadam w plecaku, jest po lewej stronie. Wszystko, co jest w rynku, to jest po prawo, czyli na przykład możemy sobie przenosić tak, z kontrolerem bodajże można, nie, z kontrolerem nie. O, z shiftem. Z lewym shiftem przenosimy na pół, dzielimy, że tylko można dwa, więc no tak to działa, a możemy po prostu kliknąć sobie takie przeniesienie strzałeczki i automatycznie przerzuca nam się wszystko. Tutaj jeżeli chodzi o ceny, właśnie ramka tego tutaj żelastwa, tego tutaj materiału jest na szaro, czyli z szarej ramki Wybieramy i mamy tutaj właśnie podobne takie same ikony. Zardzewiała stal za 10, do tego ta rura to jest miedź za 12, olej za 11, tutaj jakaś wódka, której nie mam. Do tego są jeszcze niebieskie ramki, żółte i fioletowa. O, fioletowej nie było, nie było. Także za 442 sprzedajemy. To są materiały pozyskane przeze mnie, nie ma problemu, polatam po plaży, pozbieram, jeżeli będę coś potrzebował. Kolejne, kup brzeszczot w sklepie z narzędziami. Tak jest. Sklep z narzędziami, jak widać tutaj Franek stoi, jakiś w kapeluszu, ma tutaj do dyspozycji, aha, wytrychy i brzeszczot. Ok, klawiszem E oczywiście sklep z narzędziami, ulepszanie i kup nowe narzędzia. To już wszystko znamy z wersji demonstracyjnej. Miałem kupić brzeszczot, więc kupuję brzeszczot. No i teraz piła, zakończ. Ok, cięcie rur właśnie brzeszczotem. Jest jeszcze ulepszanie sklepu. Można ten sklep ulepszyć, wtedy nam się faktycznie zrobi taki stragan i będziemy mieli dostępne więcej narzędzi do kupienia. Narzędzia nie, ale ja chcę ten wytrych po tą skrzynię. O, wytrych za 270. Mam tyle kasy, więc kup. Zakończ. <clears throat> Posiadasz 4 na 4 wytrychy. Wytrychy się łamią, ale to za chwilę właśnie się przekonamy. Ja sobie pójdę po tą skrzynię tutaj. Skoro ona już tutaj sobie leży, to ja ją sobie opróżnię. O, cyk. No i teraz z myszką prawo, lewo sobie kręcimy i wtedy spacja. O, zablokowany. O, otworzył. Oczywiście jest to początkujący, więc tutaj w tym przypadku nie jest to trudne. Jeżeli będziemy zbyt długo trzymać spację, to złamiemy wytrych, no i w tym przypadku będzie lipa. Dobra, no to ja to Frankowi od razu sprzedam. Proszę bardzo, kupiłem wytrychy za 77, mogę sprzedać od razu materiały. Oj, zakręciłem się. Dobra, kolejne. Wydaj punkty w drzewku umiejętności. Tabulator i teraz tak, ekwipunek mam pusty. Umiejętności. Dostępne punkty 2. Ok. Mam 118 na 250, czyli faktycznie taka prawie połowa. Do kolejnego punktu. Wydaj punkty umiejętności, aby poprawić swoje statystyki. Teraz tak. Można wydać na młot, możemy obrażenia młota plus 10 i szybkość młota plus 5. Damy na obrażenia.
Slot ekwipunku i slot samochodu. Dwa sloty samochodu i jeden slot ekwipunku możemy wybrać, albo tutaj na piłę. Ja dam obrażenia piły na 1 i tutaj tak samo można ponownie obrażenia piły. Maksymalna ostrość plus 5, ostrość tutaj też plus 5, także tutaj właśnie można sobie to wszystko rozwijać. Dobra, punkty wydane, co my tu jeszcze mamy? Narzędzia użytkowe. A, wytrychy w takim razie też. Ilość wytrychów, czyli plus 2 wytrychy będzie można 6 na 6 nosić, albo cena wytrychów minus 5%. O panie! Sloty ekwipunku, szybkość sprintu, ilość wytrychów, cena wytrychów. O panie, tutaj ładnie, ładnie. Dobra, zarządzanie jeszcze. Nie zaimplementowane w prologu, okej. Okej. I progres. Progres, tego też nie było. Poziom pierwszy. Mały statek i schemat stal niestopowa. Czy tu mi się coś podświetla? Mały za 200. Okej. I schemat staliwo. O, tutaj progres będzie nam rósł prawdopodobnie. I tu jeszcze mamy średni. O kurde, dobra. Okej. No to wychodzimy z tego i patrzymy. Zamów statek. Zamów statek 20 metrów w tę stronę. O, w wersji demonstracyjnej tu jest łóżko. Na łóżku możemy się przespać. Idziesz spać, obudzisz się następnego dnia o 8. Wszystkie materiały pozostawione na ziemi znikną. Nowe przedmioty pojawią się na plaży. Aha, czyli jak wyczyścimy plażę, to się od nowa zrespią. Przedmioty na statku pozostaną nienaruszone. Okej, spać na razie nie idę. Która jest godzina? 16? What? Łe, to nie. Czekaj, poczekaj, poczekaj. 16? To ja przecież o 16 nie będę... Poczekaj, Co tu jest? Mamy stronę internetową www.shiptube.com. Ha, ha. Opuść sklep, statki. Balans 219, moja kasa, twoja rezerwacja, brak rezerwacji. Wybierz jeden z dostępnych statków i złóż zamówienie. Statek przypłynie o 8. Możesz zamówić tylko jeden statek w jednym momencie. Aha, okej, rozumiem. No to jeden statek. I teraz co my tu mamy? ShipTube, po prostu najlepsze wraki statków.
Wróć do menu. Przewidywane materiały. Zardzewiała stal średnio, stal bardzo mało, nierdzewnej brak, miedź mało, aluminium bardzo mało, chromu brak, alkohol brak, odłamki srebra brak, złota brak, żeliwo mało, to. Aha, czyli informuje nas, co tu na tym statku możemy pozyskać, co możemy zebrać. I teraz tak, mały, $1 na dzień płacę. Free Day się nazywa, flaga USA, data 1990 rok, czyli 30-letni statek, powiedzmy, na ten okres, kiedy nagrywam ten właśnie odcinek, i waga 4000 kilo. Okej, to rezerwujemy. Rezerwacja zrealizowana, statek zostanie dostarczony o 8, znajdziesz go na plaży. Pamiętaj, następna opłata za rezerwację nastąpi o 8. Aha, czyli mam 24 godziny, no mam, nie mam, oczywiście mogę więcej sobie go rozbierać dłużej, ale będę wtedy więcej płacił, więc zrealizowano. Opuszczamy ten sklep, ja bym go chciał do ulubionych dodać, nie mogę tu? Albo menu jakieś kliknąć tej strony. Ja nie lubię na tym, co to, z czego to jest w ogóle, ja nie wiem, to jest chrom, czy krom, czy dom, czy co? Opuszczamy. Okej. No i co? Aha, i mogę się kręcić, mogę sobie teraz na przykład pozbierać po plaży różne rzeczy. Mogę sobie ten czas stracić na zarabianie pieniędzy. A mogę na przykład pewnie pójść spać. A skoro jest to wersja prolog, to za wiele nie będziemy się tu rozwijać. Zamykamy furtkę i pójdziemy spać. Sprawdzimy, tak jest. Śpi. W wersji demonstracyjnej oczywiście spać nie mogliśmy, niestety. O, i mamy cutscenkę. Statek przypierdolił w... Ha! Nowy poziom. Poziom trzeci. To czyli mogę sobie wejść. O, umiejętności. O, i mam dwa dostępne punkty umiejętności kolejne. A tutaj co było? Ilość wytrychów i cena wytrychów. A to wytrychy mnie na razie chyba nie interesują. Dobra, na razie te punkty umiejętności, dopóki gra mi nie każe, to sobie zostawię, bo może za chwilę coś kazać dziwnego mi tutaj zrobić i będzie problem, tak? O, samochód ktoś przeparkował mi w nocy. Ty! Który kurwa samochodu używał? Który? To nawet zaparkować w tym samym miejscu nie potraficie? Następna płatność o 8. Mamy po prawej stronie czas. Okej, co tu mamy? Zbierz odpowiednią ilość materiałów, aby zbudować warsztat. Warsztat, warsztat, warsztat. Tu?
Warsztat. Wejdź. 400 dolców potrzebuję, no to nie mam. 10 razy zardzewiała stal i 6 razy miedź. Zardzewiała stal i miedź. Dobra, a całą resztę będę sprzedawał. Okej. To siadamy do auta. Łe. Podjedziemy se samochodem do naszego statku. Siadaj. Siadać do auta można tylko od strony kierowcy. Nie ma czegoś takiego jak na przykład w farmingu, że od strony pasażera. Klawiszem C można sobie zmienić dwa widoki kamery. Można włączyć i wyłączyć światełka. Także samochodzik całkiem ciekawy. Działa spoko. No i jest nasz statek. Proszę bardzo, podjeżdżamy i zaczynamy go rozbierać. O, proszę, tu materiały już leżą kolejne. Na szczęście opony bardzo mocne po kamieniach mi tutaj się nie poprzebijają. O, i już mamy towar. Dobra, ja se samochodem tu zaparkuję. Dobra, wysiadamy. I idziemy. Mamy tier pierwszy. Proszę bardzo, mój statek pierwszy. Okej, fajnie. Dobra, drogi widzu, zróbmy tak. Jest 20 minut odcinka prawie. Także ja w tym momencie podziękuję Tobie bardzo gorąco i serdecznie za uwagę. W tym momencie zaproszę Cię na kolejny odcinek, który niebawem na kanale. Jak już wspomniałem, jeżeli pełna wersja nas zaskoczy, wyjdzie szybciej, to oczywiście ja tu przyspieszę. A jeżeli uda mi się i ten prolog faktycznie jest na tyle długi, żeby tworzyć tu kilka odcinków, to będą codziennie. Z tej gry właśnie będzie film codziennie, jeżeli tych odcinków tyle, o ile uda mi się nagrać. Także bardzo gorąco i serdecznie jeszcze raz dziękuję. Zapraszam na kolejny odcinek, który niebawem na kanale. W tym miejscu, co właśnie kończymy, w tym miejscu będziemy zaczynać, ponieważ dla mnie to jest jedna i ta sama gra. Robię cięcie, mam zajęcie, robię co muszę i wracam do nagrywania. Do następnego, do usłyszenia. Trzymaj się. Cześć!